My się nie gniewamy za to, że wy robicie nas po My się gniewamy po prostu, że poszukiwałyśmy takiego kurwa będzwała, że nawet na boku porządnie nie umie zaruchać. Że kurwa rucha, to wie cała wieść kurwa miasto i sąsiadki. Mężczyźni, ruchać na boku trzeba potrafić. Tak, aby się nie dowiedziała o tym własna twoja żona ani... Kurwa, poza tobą i twoją kochanką. Bo na pierwszym miejscu jest kurwa rodzina. I ty, ma by I ty masz być kurwa, chłopie, jak lesci. Zbierasz apetyt na mieście, jesz na mieście, ale kurwa, główny obiad pod. Ty, główny obiad pod wieczorek deser, to masz kurwa w domu, jesteś jak lesci. Zawsze wracasz do nóg swojej pani. Gdzie byś tam nie był i gdzie byś ty się kurwa nie łajdaczył, chłopie. Mężczyźni.